No to dobra, dzisiaj wam teraz, znaczy dzisiaj teraz, w tej chwili nagrywam i tutaj pokażę wam tutaj łóżeczko i tutaj jest garderoba.
Nagraj tam.
Mamy już szlafroczki, wieszaki, wszystko, safe tutaj jest, elegancko. Zobaczcie, tutaj pyk, sejfik, elegancko, można zachować pieniążki, paszporty. Klimatyzacja w pełni automatyczna na pitolka. Można sobie ustawiać co chcesz. dwadzieścia, uwierzcie mi, dwadzieścia cztery jest ustawione, ale wiecie co? Nie ma co niżej, bo wychodzisz na zewnątrz, jest rzeźnia. Jak dasz niżej, to się będziesz czuł, jakbyś wychodził z sauny do... Nie, inaczej, z lodówki do sauny. I tutaj, tak jak widać, proszę, jest wanna. Trochę ciuchów tutaj Ewelina zostawiła, a nie, to oni rzucili gdzieś. Ale dobra. Tutaj jest wanna z pełnym masażem, a to jako jacuzzi niby odbierają. A pokój, teraz pójdę do ściany całkiem na, na tył.
I do łazienki, i do łazienki, a tu leży foka.
I tutaj, a tu jest moja futrzyca, Pixel.
Foka.
Yy, oczywiście tak, tutaj nie wiem czemu takie taśmy dali, pewnie żeby wiedzieli, że tu jest lodówka z yy, kawą, ekspresem, możesz sobie zrobić kawę, nie musisz nigdzie chodzić. Yy, barek jest codziennie uzupełniany. Dają, nie dali nam piw, patrz. Nie dali nam więcej piw, tylko dwa zostawili, zawsze było cztery plus dwa.
Ale nie szkodzi, zawsze może zadzwonić.
Ale nie szkodzi, bo zawsze mogę zadzwonić albo po prostu z aplikacji im powiedzieć, słuchajcie, przynoście mi browary, bo mi się skończyły. Oczywiście wszystko jest wliczone w cenie. Telewizor jest ładny, ale go nie będę używał, bo nie po to tutaj przyjechałem.
Łazienka.
Pokażę jeszcze łazieneczkę. Dosyć duży ten pokój jest tak naprawdę. Piękna łazienka. Czekajcie, zapalę światło. O, dwa ekskluzywne. Pff, są głupoty gadam. Pijany jestem, sorry, mam piętnaście tequili za sobą. Dwa, wiadomo, jak widać, co ja będę tutaj gadał? Po prostu łazienka. No, tu jest kibelek, drzwi szklane, zmatowione, yy, duży yy, prysznic, taki shower room, jak to Anglicy mówią. Yy, oczywiście ręczniki, dużo miejsca na wszystko i oczywiście musieli dać jakiś kwiatuszek. Bardzo fajny akcent. Jest w zestawie suszarka, więc moja żoneczka się nie musi bawić, bać o włosy, suszenie i takie tam. No, teraz ja wyglądam tak, jestem gruby, ale idziemy dalej. Pokażę Wam teraz kawałek, jak wygląda z balkonu. Balkonik jest fajny, tylko nie ma popielniczek. Trzeba sobie robić samemu. Jest osobna moskitiera. Otwierasz to, to jest siateczka. O, tego nie widać, ale to jest siateczka. Mamy akurat słońce w naszą stronkę.
Tutaj jest. Mamy prawie że ostatni na rogu. I w sumie jesteśmy w środku. To są takie domki, że niewielkie. Jest jeszcze jeden taki punktowiec, taki blok, blok, blok. Tam jest dużo ludzi. A tutaj widok z naszego balkoniku. Jakbyś dopłacił milion pięćset trzy dziewięćset, to możesz być na parterze i wyjść ze swojego pokoju prosto do baseniku. Niestety, albo stety, niestety, po prostu stwierdziliśmy, że zanim nie sprawdzimy hotelu, nie będę nic dokupował, bo nie wiem, czy będę chciał. I teraz widzę, że generalnie chyba byłoby warto, bo świetna, świetna opcja. Ale pierwszy raz tu jesteśmy, więc na razie jest ok. Jest, e, ludzie są przecudowni. Przecudowni są ludzie i, i generalnie jest pięknie. Tak jak widać, pełne słońce mamy. Jest dzisiaj dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a my możemy się posmażyć na słońcu. I tak to wygląda. To mówiłem ja, czyli wasz host meksykański. Trzymajcie się, cześć.